Uwaga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ruszyli, proszę Państwa. Płyn, detergent się leje, woda leci. W jednej komorze tutaj widzę, okiem przypatruje się całemu procesowi mycia talerzy. Daje ostatnie wskazówki. A brudne talerze przy tym rekordzie to właśnie podstawa. I tutaj wspomagali nasze ekipy, bo jakby nie patrzeć, to tutaj polska załoga będzie najprawdopodobniej, co ja mówię najprawdopodobniej, będzie na pewno w Księdze Rekordów Guinnessa, także wy również możecie przyjść. To wszystko dzięki temu, że korzystamy z ekologicznych baterii firmy Deante, Ultra i Primo. One oszczędzają wodę do 50% nawet dzięki specjalnemu systemowi napowietrzania. Kochani, powolutku zbliża się moment dokonania pierwszej historycznej zmiany ekipy zmywającej. Ja przypomnę, że mamy trzy drużyny, dwie żeńskie, jedną męską, żeńską. Proszę Państwa, uwaga! Zmiana! Panowie ruszyli do akcji, proszę Państwa, od razu ruch, pierwszy talerz już jest odłożony, drugi talerz odłożony, trzeci odłożony. Dziewczyny, weźcie się w garść! No przecież oni już piąty talerz odkładają. To jest szósty talerz, proszę Państwa. Siódmy, zaraz się zarwie ta półka. Chłopaki, dajcie spokój. Ósmy. Dwóch chłopaków płucze, jeden zmywa.
Przypominamy, bijemy rekord Guinnessa w zmywaniu talerzy na czas. Godzinę czasu trwa ta próba. Oni się bardzo spieszą, oni się nie muszą spieszyć, bo oni mają świetne baterie i znakomite przygotowanie. Nasi zawodnicy zmagają się z kolejnymi brudnymi talerzami. Przypomnę, bijemy rekord Guinnessa w zmywaniu talerzy na czas. Próba jeszcze potrwa 25 minut, o godzinie 14 kończymy, potem będziemy liczyć umyte talerze, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja myślę, że rekord Guinnessa już jest w Łodzi. Już 15 minut do końca, 45 minut, a oni pozmywali wszystko, coś nieprawdopodobnego, no prawie wszystko. Ja jako laik mogę tylko stwierdzić, że zlewozmywaki Deante są ładne i funkcjonalne. Mamy jeszcze 9 minut, tak? 9 minut do zakończenia, także spokojnie. Proszę Państwa, gorące brawa, ostatni talerz trafił do Kasi. Kasia w tej chwili myje ten talerz z niebywałą precyzją i dokładnością, bowiem okazuje się, że pracownicy firmy Deante i proszę Państwa, ich wspaniałe produkty, myślę tutaj o proekologicznych bateriach oraz fantastycznych zlewozmywakach, wyrobiła się szybciej niż w ciągu godziny z tymi brudnymi naczyniami. 54 minuty i 30 sekund w tym czasie zostały umyte wszystkie te talerze. Ja myślę, proszę Państwa, pokazać światu, że potrafią mieć ten luk. Pani, ostatnie 18 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jest, proszę Państwa, upłynęła godzina. No i będziemy liczyć talerze teraz. Trzy talerze ponad normę. Założyli, że umyją 1000 talerzy w ciągu godziny, umyli 1003 w ciągu 53 minut. Czterech, tak? Czterech, dokładnie. Także gdyby było więcej talerzy, moi drodzy, umyliby więcej. Deante pobiło dzisiaj rekord Guinnessa w myciu talerzy metodą tradycyjną, czyli ręcznie.